Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy twój kot oferuje ci duchową ochronę? Dla wielu miłośników kotów te zwierzęta są czymś więcej niż tylko pupilkami. Są prawdziwymi duchowymi strażnikami. Ci czworonożni towarzysze mają połączenie z wymiarami, które my, ludzie, często nie jesteśmy w stanie zrozumieć. Czy zauważyłeś swojego kota, który jest zafascynowany czymś niewidzialnym dla nas? Z uszami czujnie nasłuchującym dźwięków i ruchów niedostrzegalnych dla ludzkich zmysłów? Często wydaje się, że koncentrują się na czymś, czego nie możemy zobaczyć, zanim odważnie zareagują na niewidzialnych wrogów. Niewątpliwie kot jest najbardziej urokliwym detektywem paranormalnym. Przyjrzyjmy się 13 duchowym oznakom, które sugerują, że twój kot dba o ciebie i dowiedzmy się, jak lepiej radzić sobie z duchowością tych wyjątkowych istot. Pierwsze, kot wpatruje się w ciebie. Jeśli zauważyłeś, że twój kot intensywnie patrzy na ciebie rano, jest to wyraźny znak duchowej ochrony. Ten wzrok oznacza, że wszechświat obserwuje cię przez oczy twojego kota. Kiedy to się dzieje, monitoruje on twoje ruchy i pomaga unikać błędów jak czujny strażnik. To przypomnienie, że jesteś chroniony i wspierany. Drugie. Kot chodzi w kółko wokół ciebie. Jeśli twój kot robi to, oznacza to, że tworzy duchowy krąg wokół ciebie, chroniąc cię przed negatywnymi wpływami i pechem. To zachowanie buduje duchową barierę, tarczę, która zapobiega zbliżaniu się niepożądanych energii. Sprawia to, że czujesz się bardziej bezpieczny i chroniony w jego obecności. Trzecie. Kot biegnie za tobą. Może to wyglądać na alarmujące, ale ta akcja oznacza, że w pobliżu znajduje się złośliwy duch. Kot biegnie, aby odepchnąć tę istotę, zapewniając ci duchowe bezpieczeństwo. Gdy kot osiągnie cię, oznacza to, że złośliwy duch został neutralizowany, a otoczenie znów jest bezpieczne. Pozwól mu kontynuować bieganie, ufając jego zdolności do ochrony. Czwarte. Kot biegnie przed tobą. Jeśli biegnie przed tobą, oznacza to, że jest zagrożenie przed tobą, które stara się oddalić. Pozwól mu biec, ponieważ tworzy atmosferę bezpieczeństwa wokół ciebie. To pokazuje, że kot jest zawsze czujny i gotów stawić czoła wszelkim zagrożeniom w twoim miejscu. Piąte. Kot dotyka twoich oczu łapami w nocy. Ten gest jest znakiem ochrony przed koszmarami, które są postrzegane jako ataki duchowe. Kiedy twój kot dotyka twoich oczu, przykrywa je swoją duchową mocą. Zamknij oczy i wyobraź sobie ręce anioła chroniące cię przed jakimkolwiek nocnym atakiem. Szóste. Kot siedzi przy drzwiach i obserwuje otoczenie. To zachowanie wskazuje, że kot uwalnia energię duchową, aby chronić twój dom, oddzielając negatywność i uzdrawiając twoje duchowe czakry. Siedząc przy drzwiach, tworzy ochronną barierę, zapewniając, że tylko dobre energie mogą wejść do twojego domu. Siódme. Kot wydaje głośny i przenikliwy dźwięk. Kiedy to się dzieje, jest to znak, że oddala duchy i negatywne energie. Przenikliwy dźwięk jest postawą ofensywną wobec sił negatywnych, zmuszając je do rozproszenia się i utrzymania bezpieczeństwa w twoim otoczeniu.
Ósme. Kot ociera się o ciebie i zostawia futro. Choć może to wyglądać jak gest miłości, duchowo oznacza to, że kot przekazuje ci pozytywną energię. Zostawiając swoje futro, tworzy energetyczne połączenie, chroniąc cię przed negatywnością i przyciągając dobre wibracje. Dziewiąte. Kot walczy z powietrzem. To zachowanie wskazuje, że kot walczy z złośliwym duchem. Nie próbuj go powstrzymać, ponieważ wypełnia swoją misję ochrony. Pozwól mu zakończyć walkę, aby utrzymać swój dom wolnym od negatywnych duchów. Dziesiąte. Kot siedzi z łapami skrzyżowanymi na oknie. To sugeruje, że jest świadomy nadchodzącego ataku duchowego i jest w gotowości, aby cię chronić. Przyjmując tę postawę, czuwa i zapewnia, że żadna negatywna energia nie dostanie się do wnętrza. 11. Kot śpi obok ciebie. To zachowanie jest oznaką ochrony przed bezsennością i koszmarami. Twój kot tworzy bezpieczne i spokojne środowisko, w którym możesz odpocząć w spokoju, wolnym od duchowych zakłóceń. 12. Zapach moczu kota. Choć może to wydawać się dziwne, uważa się, że zapach moczu kota przyciąga szczęście i oddala negatywne energie. Jest to potężna ochrona duchowa, która zapewnia, że twój dom pozostaje miejscem pokoju i bezpieczeństwa. 13. Kot zabija gryzonia. Kiedy twój kot przynosi martwego gryzonia, pokazuje duchowe zwycięstwo. Symbolizuje to, że jest zawsze czujny i gotów stawić czoła wszelkim zagrożeniom, aby zapewnić twoje bezpieczeństwo. Oprócz tych znaków ważne jest, aby pamiętać, że koty są potężnymi transmutatorami energii. Mają zdolność absorbowania negatywnych energii i przekształcania ich w pozytywne. Często leżą w miejscach naszego ciała, które są chore, pomagając w leczeniu tych obszarów. Zauważyłeś, jak twój kot intuicyjnie układa się, gdy jesteś chory? Ich mruczenie emituje częstotliwość znaną ze swoich właściwości terapeutycznych, działając jak wibracyjny środek na ból ludzki. Ten unikalny dźwięk stymuluje gojenie tkanek, zmniejsza obrzęki i łagodzi bóle mięśni. Badania potwierdzają, że mruczenie kota przy 25 Hz wspomaga wzrost kości i regenerację mięśni, a także redukuje stres, ciśnienie krwi i częstość akcji serca u ludzi. Koty mają również specjalne znaczenia. Koty czarne są kojarzone z ochroną, koty białe z pokojem, koty szare z harmonią, a koty pomarańczowe z witalnością. Są doskonałymi towarzyszami i odgrywają kluczową rolę w duchowej ochronie swoich opiekunów. Feliny uczą nas cennych lekcji o cierpliwości, bezwarunkowej miłości i akceptacji. Jeśli zauważysz którykolwiek z tych znaków, wiedz, że twój kot dba o ciebie w bardzo szczególny sposób. Oczywiście Bóg i anioły również nas chronią, ale koty mają specjalną misję, aby wspierać nas na co dzień. Teraz chcemy usłyszeć od ciebie. Masz jakąś historię o tym, jak twój kot chronił cię duchowo? Podziel się nią w komentarzach. Adopcja kota to otwarcie drzwi do podróży pełnej miłości i bliskości, gdzie każdy wzrok i każde mruczenie stają się cennymi chwilami połączenia. Dziękujemy, że jesteś z nami i skorzystaj z wideo na twoim ekranie. Jest ono również dla ciebie. Do zobaczenia.